Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku nowa kanapka McDonald Barbecue Bacon, McRoyal Barbecue Bacon. Krzysztof Czarnecki odpowiedzialny za zmiany McDonald's Polska, który zaczynał pracę w Sezamie, gdy tylko się otwierał McDonald's i pracuje do dzisiaj. Jest to następny człowiek po Marku Mikucku, który pracuje w centrali dyrekcji i akurat on wprowadził te zmiany. Czy warto kupić, czy rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że warto kupić. Nowy McRoyal jest inaczej przygotowany, z inną bułeczką, bardziej wypieczoną. Sposób przygotowania mięsa jest na wyższej temperaturze usmażony razem z cebulką prażoną. To wszystko daje świetny efekt, poza jednym mankamentem, którym jest sos, który jest za słodki i zabija cały smak kanapki. Nie wszyscy lubią sos barbecue, więc jak ktoś nie lubi i nie lubi słodkości, to nie dla niego jest kanapka. Stąd to moja ocena jest 3,5. 1,5 punktu jest zabrane właśnie za zbyt słodki sos, który zabija smak kanapki. Czy nowy McRoyal jest lepszy od starego? Niewątpliwie lepiej smakuje. Nowy sposób przygotowywania mięsa i bułki wyszedł na dobre tej kanapce. Natomiast ten sos jest niewątpliwie do poprawy i fajnie by było, gdyby McDonald's wprowadził właśnie opcję z innym sosem. W każdym bądź razie McRoyal zmienia oblicze, a w przyszłości będą zmieniane inne kanapki jak Big Mac, Cheeseburger i tak dalej. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.